Daje się złapać. Mogę go zmniejszyć. Submarine Adventure.
Oszczędne zakupy za kilka złotych w Kauflandzie. Od czwartku na przykład woda źródlana Primavera półtora litrowa butelka.
I tak dla jasności, bardzo, bardzo, bardzo chcę, żebyś powiedziała tak. Nieważne, co naprawdę myślisz.
<laughs> Śmieszne. I pytam, czy pokrzywa go nie poparzy.
Mówi się, że
I co powiesz? Znalazłem dobrą lekturę? Pan Krzyś będzie zadowolony.
Polo Market, mój ulubiony.
Mleko. Gotowe do picia Mleko Kids. To więcej niż mleko. Już jedna porcja dziennie dostarcza więcej omega trzy, jodu, żelaza i